Dzień dobry, dzień dobry. Przywitałam się dzisiaj z Wami kadrami z kolorowych podwórek z Nadodrza. O tych podwórkach jeszcze Wam opowiem w domu. A w tej chwili weszliśmy w miejsce piękne, zielone i ukwiecone. Jest tu bardzo dużo kolorowych krzewów, mnóstwo bzów. I te bzy już zaczynają kwitnąć, już zaczyna unosić się zapach. To jest skwer Stanisława Tołpy, jeżeli ktoś by był w pobliżu. Takie miejsce, gdzie można sobie chwileczkę usiąść, odpocząć, nacieszyć oczy zielenią i pięknym widokiem na Wydział Architektury. <laughs> Także już od razu Wam pokazujemy, co tutaj jest.
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. Should enjoy the fruits of life instead of chasing coins. Because oh, it's a beautiful day. Isn't it all? So come on, let's play. Forget the rush you're in and find a good spot. Sit down and join us as we sing a good song. Kick back, relax, and just follow along.
Ale to nie koniec jeszcze naszego dzisiejszego dnia i nagrywania, bo trafiliśmy do ogrodu botanicznego. Zobaczymy, jak tutaj rozkwita wiosna. Ogród botaniczny jest bardzo blisko Parku Tołpy, dosłownie 10 minut spacerkiem. Także chodźcie, zobaczymy, co tutaj się dzisiaj dzieje. Wiecie co, jesteśmy pod dużym wrażeniem tego ogrodu, chociaż byliśmy tu już dziesiątki razów, ponieważ tutaj są teraz nowe miejsca. Bardzo wszystko się rozbudowało i widać, że postępuje ta rozbudowa. Na przykład jest mnóstwo nasadzeń roślin, które rosną przy źródłach wody. Są takie sztuczne skałki stworzone, gdzie woda tutaj cieknie, a widać, że tych roślin jeszcze nie ma, ale są posadzone, jest świeża ziemia. No i znaleźliśmy taki piękny zaułek. Zaraz Wam pokażę.
It's in the system, it's in our blood. You cannot keep me from looking for love. Don't wanna hide it, ain't gonna lie. I'm on the run till the day that I die. All we are is delicate people. Handle me with compassion.
Shouldn't care. Yes, we all are delicate people. Whoa, I might be.
No i jest piękna magnolia. Magnolia mi się zawsze kojarzą z moim liceum, bo takie właśnie dwie magnolie rosły przed budynkiem. Super, że jeszcze udało się złapać. Wiecie co? Cuda prawdziwe. Jest dzisiaj niedziela, długi weekend, a tutaj nie ma ludzi. Może dlatego, że jest chyba 10:30 w tej chwili, także jeszcze faktycznie dość wcześnie. Mi się ogród botaniczny właśnie kojarzy w weekendy z tłumami ludzi. Myśmy też często przyjeżdżali na spacery, jeszcze dzieci były też mniejsze, bo to blisko, ładnie i przyjemnie. No a dzisiaj chodzi się bardzo przyjemnie. Faktycznie pogoda słoneczna, troszeczkę chłodno, ale jest super.
Come tend the garden with me. We have so many seeds to sow. When the harvest comes in, it will be time to share what we have grown. We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted. West Side Story don't feel pretty anymore. Well, we spent the bulk of our days feeling free, like we were properly stoned. Till you liked everything but the likes of me. I can't help but recall we were having the time of our lives when we started. Everything was groovy, but I'm noticing lately we've been half-hearted. West Side Story don't feel pretty. West Side Story don't feel pretty anymore. We were having the time of our lives when we started. Everything was groovy.
No i taka to dzisiaj była wycieczka. Wiecie co, też dość spontanicznie, bo tak właściwie mieliśmy zupełnie inne plany i tylko wyszliśmy sobie rano, właśnie podjechaliśmy sobie rano na Nadodrze, żeby te kolorowe podwórka zobaczyć, a potem mieliśmy już właściwie wracać do domu i czym innym się zająć. Ale było tak przyjemnie, tak fajnie, że właściwie kolejny każdy krok wynikał jakby jeden z następnego, najpierw podwórka, później ten park Tołpy, no i potem jeszcze ogród botaniczny. W międzyczasie też byliśmy w kościele, w katedrze na mszy, a potem jeszcze spacerkiem do restauracji. Przy okazji jeszcze właśnie tutaj się już umówiliśmy z synem, że do nas przyjedzie, że tam zjemy obiad, już nie będziemy nic z domu robić. I właściwie od wyjścia z domu do wejścia do domu minęło ponad 6 godzin, także taka naprawdę świetna wyprawa. Jeszcze miałam Wam właśnie wspomnieć o tych kolorowych podwórkach. Nadodrze jest taką dzielnicą, która do tej pory jeszcze kilka lat wcześniej nie cieszyła się jakąś taką wielką i dobrą sławą. Natomiast w ostatnich latach zaczął się tam taki mocny proces rewitalizacji tej okolicy w bardzo różnych aspektach i odnawiania na przykład budynków, ale także odnawiania więzi sąsiedzkich, tworzenia takiego klimatu właśnie tej dzielnicy. I to jest taka jedna kropelka w tym morzu potrzeb, jakich myślę wiele dzielnic naszych ma. Z inicjatywy jednego pana, zapomniałam w tej chwili nazwiska, ale jeżeli jesteście ciekawi, to na pewno wrzucając kolorowe podwórka nad Odrze całą historię przeczytacie. Rozpoczął się proces, no właśnie, kolorowania rzeczywistości. Te piękne, naprawdę piękne, świetnie wykonane murale, a właściwie nie murale, ale to też za chwileczkę powiem, powstawały stopniowo. Na nich są namalowane postacie prawdziwych mieszkańców tych właśnie domów, tej właśnie dzielnicy. Także jest tam taka ściana, już nie pokazywałam, nie nagrałam tego, ale poświęcona na przykład kibicom naszej drużyny piłkarskiej, także tym kibicom, którzy gdzieś tam w różnych potyczkach tragicznie zginęli, ale także różne baśniowe, przepiękne te murale, a właściwie nie murale, ponieważ tak sami autorzy określają, ponieważ to nie jest tylko rysunek na murze, ale są tam też elementy wypukłe, takie ceramiczne dodatki, co wszystko sprawia, że no, klimacik jest. Naprawdę bardzo mi się podobało. No i tak jak już rzuciłam okiem jeszcze dookoła tego podwórka i w to miejsce, gdzie te murale są, to też myślę, że można zobaczyć, że tam zrobiła się enklawa taka bardziej bezpieczna, bardziej taka estetyczna. Na przykład widać było nasadzenia drzew, krzewów, jakieś klomby zrobione. No też koło placówki kulturalnej, która tam też jest właśnie w tym podwórku, była ta wystawa domków takich ceramicznych, jak też widzieliście na zdjęciu. No i zobaczcie, nikt tego nie poniszczył, nikt tego nie zepsuł. To myślę, że sprawdza się zasada, że jeżeli coś zrobimy pięknego, to istnieje szansa na to, ale włączymy też jeszcze osoby, które w tym rejonie mieszkają, to jest szansa na to, że będziemy nawzajem o to dbali, że trzeba po prostu coś zainicjować, coś zacząć, a wokół tego później też dobre, różne rzeczy się dzieją. Także jeżeli jesteście z Wrocławia, a jeszcze tu nie byliście, albo macie ochotę kiedyś tutaj przyjechać, to jak najbardziej polecam. Kolorowe podwórka nad Odrze. Wejście jest od ulicy Roosevelta. Myśmy właśnie chodzili od ulicy Roosevelta. Zobaczycie na pewno bramę, która już jest tak pomalowana, pokolorowana i po prostu trzeba w tę bramę wejść i potem wszystko to można oglądać. A jeszcze przyniosłam jedną, a właściwie dwie rzeczy, a właściwie jedną rzecz w dwóch odsłonach do pooglądania, ponieważ kupiłam ostatnio spodnie. I wiecie, dla mnie to nie jest łatwo kupić. Ja nie mam problemu z kupnem sukienek, bluzek, swetrów i tym podobnych rzeczy, ale co do spodni, to moja figura jest taka dość wymagająca. Po pierwsze, nie mogę mieć spodni ze zbyt niskim stanem, znaczy nawet takim średnim stanem, ponieważ one mi często wtedy spadają. Ja muszę mieć odpowiednio zaznaczoną talię, albo tak zrobione, żeby przy okazji czy mnie nie poszerzały w różnych tutaj takich trochę newralgicznych miejscach. No i takich spodni sobie szukałam, letnich, takich najchętniej lnianych i znalazłam i kupiłam od razu dwie pary, bo wydaje mi się, że naprawdę dobrze leżą. Na przebitce, jak zdążę jeszcze dzisiaj nagrać, to też Wam je pokażę. Jeżeli nie, to na pewno będziecie je oglądali u mnie na kanale, jeżeli będziecie mieli ochotę, w różnych stylizacjach. I to są spodnie, kupiłam w H&M-ie. Spodnie są z mieszaniny wiskozy i lnu. Oczywiście, tak jak wszystkie lniane i tak jak wszystkie wiskozowe, one się gniotą. Tutaj widzicie spodnie odprasowane. Przypuszczam, że po nałożeniu będą one się gniotły, ale trudno, mi to nie przeszkadza. I teraz zobaczcie, są fajnie uszyte, proste, nieprzemaszczane, żadna gumka, nic takiego. Ja bardzo źle wyglądam w spodniach taką z gumką, a już najgorzej to takie, że na gumce na końcu jest falbanka, taka wiecie, marszczenie, bo wtedy to już faktycznie jak Obelix. Okropnie wygląda w nich. A te spodnie są uszyte bardzo prosto. Zamek, haftka, z tyłu również takie dwie jakby kieszonki, pęknięcia, prościutkie nogawki. One nie są rozszerzane, one są właśnie proste, Ale są szerokie i też widzę, że najgorszym fasonem spodni dla moich szerokich ud są takie, które się zwężają ku dołowi. Mam takie jedne, lubię nosić, natomiast no, myślę, że nie, tak sobie w nich wyglądam zdecydowanie. A te spodnie są proste, dla mnie są idealne moim zdaniem długości. Ja mam 1,74 m. Jedne kupiłam w kolorze czarnym, a drugie kupiłam w takim beżowym kolorze. To jest taki kamienny beż, nie wiem, jak go widzicie, dla mnie na pewno nie ciepły, to jest kolor taki neutralny albo nawet troszeczkę jakby w kierunku chłodnego, raczej nie ciepłego. I one są takie same, to jest ten sam materiał, taki sam w dotyku. Na stronie widziałam, że kolorów tych spodni jest jeszcze kilka, także są też białe, są chyba różowe, zielone, w każdym razie niebieskie, w każdym razie są różne kolory, podlinkuję Wam do sprawdzenia. Co jeszcze? Zostawiłam sobie specjalnie metkę, bo nigdy potem nie pamiętam, ile zapłaciłam. Zapłaciłam 130 zł, 129,99 i to jest u mnie rozmiar 42. I to jest taki rozmiar dla mnie rzeczywisty, jeżeli chodzi o spodnie. Ja noszę właśnie ubrania, góry, sukienki, bluzki i tak dalej, rozmiar 40. Natomiast spodnie raczej 42 niż 40. 40, bo też mierzyłam, no były takie, że okej, ale były takie troszkę bardziej tu opięte, a takie będą takie luźne. Także wydaje mi się, że ciekawy, fajny zakup. Na pewno jeszcze są, ponieważ to jest nowość, także one dopiero tutaj niedawno weszły. Ja mam mnóstwo takich koszul różnego rodzaju, dużo też lnianych, tak jak widzicie w tej chwili mam na sobie żółtą koszulę i myślę, że będą dobre na takie codzienne wyjścia, ale też na przykład do pracy właśnie w tym takim czasie już późnowiosennym i wczesnoletnim, gdzie też jakoś tam trzeba wyglądać, a jednocześnie też zależy mi na tym, żeby było mi wygodnie. Także tak, dziękuję Wam za dzisiejsze pierwsze spotkanie. Dalej mam nadzieję, że moja i Wasza majówka będzie przebiegała bardzo przyjemnie, że nabierzemy troszeczkę sił, a my spotykamy się już za 2 dni w czwartek. Do zobaczenia.